Teraz się całujecie. I teraz daj. Podaj bukiecik. Przyklękniesz i tak jakbyś się oświadczył.
No dobra, spoko.
Kurwa, dobrze.
Kurde, ile to razy będę podchodził?
No dobra, cicho, no.
No ty tu.
Ale przyklęknij.
No Kuba nie musi.
O, poczekaj, i w rączki, i rączkę.
A to nie na lewym bardziej?
<laughs>
Dobrze, dobrze, dobrze. No dobra, uwaga,
Nie wiem.
Cicho.
obojętnie. I buźka, ale taka, o tak. Jeszcze. Dobra. A teraz stańcie sobie tak, że może jeden z jednej strony, drugi z drugiej, tak za ręce.
Ale oddaj te kwiaty już chyba.
I tak za ręce się złapiecie.
No, ten to wymyśla od czasu połamie.
O. O, dobra. Teraz koło siebie bliżej. Jakieś tam. Myślcie sobie. O. O, o, o. Zapraszam świadków.
Chodź tam.
O, ja wyszłam z tego przeciągu, żeby się nie przeziębić.
Ale nie do całowania.
<laughs> Domcia.
Ja zaraz chyba coś mi weźmie, nie?
A stańcie tak przy tym murku, wszyscy we czwórkę tak z tą nogą.
Spoko, nigdy więcej.
A, tak.
Ale z tamtej strony.
Z tamtej, dobra, to... O tak se staniemy, o.
O właśnie.
I noga.
To można dać tu?
Do góry.
No zamieńmy.
Panie koło pań, panowie koło... No można tak.
Może być tak.
Czekaj, ja muszę zmienić kolano, bo to nie gorąco to.
Uwaga. O, dobra, tam ostatnio nie będzie widać, ale dobrze. Dobra, teraz jakaś inna pozycja.
Kurwa, jaka? A może na kucaka tak sobie, wiesz?
Nie, mogę ją na ręce. Mogę ją na ręce wziąć.
Można na ręce, na ręce.
No dobra. O ja.
A świadkowie się patrzą, co oni robią.
<laughs> Tylko mnie nie wyrzuć.
Łapać?
Trzeba te szczęście trochę podtrzymać.
Ja z tej strony.
O.
Nie wiem, czy jest.
Dobra.
A teraz możemy sobie wszyscy jak kucamy zrobić.
A teraz ty mnie na
Tak.
Jo, ty chyba
ręce, no co?
Można, można, no kucacie sobie.
jesteś chory. O tak.
A kto mnie później podniesie?
Podniesiemy dźwig.
Jak wszyscy chodź Domcia.
Zapomnij.
Kucaj tu. <laughs>
Dobra.
Dobra. Idziemy teraz do Adama, mamy jedziemy, nie?
Jo.